To jest już koniec, nie ma już nic. Ostatnie opportunity.
Come in. Maybe Dele to
Okazja. W sensie, możemy iść. Kapitał mam.
got a new job.
dwadzieścia pięć.
Capitale involved.
I lecimy. Il Sovrano. Wybieramy poziom bezwzględny, czyli poziom bez auto-aima. Przeciwnicy są mocniejsi, a także w sensie wytrzymują więcej, a także zadają więcej obrażeń. Ale oczywiście nagroda jest taka, że dostajemy więcej hajsu. I oczywiście expa. Obejrzmy.
I'll take your precious stash to the Italian. Uh, there you go. Hope it's worth it. Just remember, old Joe got you where you are.
The diamond, Il Sovrano. Pale yellow, so big you could not close it in your fist. If you believe the stories, it was stolen from a temple in India, and tragic fates have since befallen its owners. For Senator Ricard, we give the Kerrs a little assistance. Yes, a consortium of your southern nobility have paid handsomely for the privilege of hosting the stone in Rhodes before it travels west. Tonight, the senator's representative comes to collect it. You will ensure that it never enters his possession.
Spokojnie, masz to jak w banku. Masz to jak... Jakie tam były rzeczy? Nie no, banki normalnie były. Więc masz to jak w banku, spokojnie. Odpalamy sobie radar zwykły, już nie potrzebujemy klimatu. Znaczy, klimat jest potrzebny, ale nie w tym momencie. Potajamy sobie na pełnej, yy, bo musimy spotkać yy, w środku... Czy gościu wiózł dynamit? Czy mi się wydaje? Nie, po prostu tak to wyglądało, te czerwone. Yy, nieważne. Mm, shotgun, niechaj... <laughs> O kurde, jakbym z tego pierdol... Eee, uderzył. Ciężka strzelba może być, może nawet wybuchowa? Nie, no bez przesady. Zwykła amunicja, a bez zapalając, nie, zwykła. E, wszystkie bronie tutaj są git. Możemy wchodzić do miejscówy. Panie i panowie, nadchodzę. Ale pozwólcie, że najpierw zjem sobie jedzonko tutaj. Bo wydaje mi się, że... Nie, co ja odpierdzieliłem? <laughs> Siemanko. Witam serdecznie. Zjedzmy migdały sobie. Aha. Nie, wyzwanie dnia, żeby zamówić yy, itemy. Dobra, to zamówię sobie. Nie musimy się śpieszyć. Nie ma takiej potrzeby, nie będę nawet pił. Tylko będziemy wyrzucać na ziemię. Halo. To ci się nie podoba. Ja tylko rzucam butelki na podłogę.
I jeszcze kolejna, poproszę. I na podłogę. I ostatnia, ostateczna jest tu. Dziękuję bardzo. E, rzuć o podłogę. Idealnie, piętnaście golda nam wpadło, a raczej zero piętnaście. Jakby piętnaście golda nam wpadało, to byłoby fantastycznie. cztery dwa zero golda! Wow! E, to jest strażnik, on nie będzie chciał mnie wpuścić. Jest to strasznie niemiłe z jego strony. Dlatego zrobimy taką akcję. O kurwa mać! <laughs> Dobra. Nieważne, nieważne. Nie było tego, okej? Nie było. Nie było. Ale co, myślisz, że ja rezygnuję ze swojego planu? Nie, nie. Ludziska. Nie ma takiej opcji. Tylko tym razem zrobię to bardziej skutecznie. Aha! Naprawdę? Z niezniszczalnym ma? Aha. Dobra. Jednak to nie było skuteczne. Ale ja wiem, w czym problem. Spokojnie, spokojnie. Szybka diagnoza problemu. Ja po prostu wchodzę przez złe drzwi. Jak wejdę tędy sobie... To jest strażnik? Nie, po prostu taki zwykły N P C, okej. Tak jest ubrany na niebiesko i myślałem, że strażnik. Jak wejdę od tyłu, o właśnie, no to oni będą mieli gdzie uciec. To jest strażnik? Oni są strażnikami, czy nie? Dobra, to było niemiłe. Że chciałeś na mnie broń wyciągnąć? Ej, wait, to się otwiera? Aha, to się nie otwiera. Aha, ale mogę do mnie pruć. Mm. Dobra, ja komplikuję sprawę. Minimalnie, minimalnie. Macha broń. Dobra. Co kolejni? Aha, czemu nie rewolwer? A z innym sobie też poradzę. No problemo. Tutaj. Goście cały czas są w środku. Aha, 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 aha. Pi, pi. Ale ich popycham. O! To było potężne. Eee, halo? Mhm, mhm. Dobra, to kłopoty lekkie jednak. Są. Nara, aha, mhm. A, wszystko jest w porządku. Chłopaki dobrze robią. Lekarz z silnych mi... Eee, co ty robisz? Egzekucja typiarza. Następuje. Nara, nara. Nie wstawaj. Dobra. Teraz pierwsza osoba, proszę mi dać w końcu, dziękuję bardzo. Tylko się dostaje w pizdę, pierwszy. Tu jest kolejny. Ale oczywiście konia mi tutaj atakuje, niemiłe jest to. Nara. Aha, okej. No nie, on będzie przeładowywał to pół dnia, jak on... Ta strzelba jest do chuja niepodobna. Aha.
Ale skrzynię sobie znalazłem, nie? Moja ulubiona jest. Jestem fanem tej skrzyni. Założę jej fanpage na Facebooku. Ua. Aha! Z gościu. Witam serdecznie. Nie zwracaj na mnie uwagi. Dzięki. Please. Aha, dobra, jest git. Aha, nie jest git. Albo jest? Jest. Dobra. I teraz tak. Sytuacja powiedzmy, że jest w miarę ogarnięta, ale nie mam już lekarstw. Znaczy mam jedynki. Okej, mogą być w sumie. Potrzebujemy jeszcze jedzonka tutaj. Niechaj będzie to, zmień to polno. Oraz sobie zjedzmy w sumie. Tam są typiarze. Nara. Aha. Nie. Dobra. To jest strasznie kłopotliwa sytuacja. A, oni chyba będą się respić w nieskończoność, bo to jest policja. A nie jakieś typiarze. Dobra, więc chyba musimy raszować. Wstań. Bo jest, nie jestem sam. O! Na piosenki mnie zbiera. Pewnie dobrze znaczy. Dobra, koń padł. Jakiś połowiczny sukces, powiedzmy, że to był. I biegniemy do środka. Tylko tym razem od frontu. W sensie od środka. Coś tu jest? Aha, faktycznie są. Nie. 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 Nie wstawaj. Yy, szybki, musimy sobie napić się. Tu jest gościu, nara. Nie mam amunicji. Dajemy to. Ja sobie po prostu chilluję, okej. To cię zostawię. Come on. Aha, koniec. W dupie jestem. Albo i nie.
Nic nie widzę przez to pierwszą osobę. Nara? Nara, please. Please, nara. Dobra. Aha, zamknięte. Jakim prawem? Normalnie jest otwarte te drzwi. Po prostu znajdźki. A te drzwi też będą zamknięte. Aha! Nara. To jest nie jest zamknięte. Mam nagrodę. Mi odebrał bardzo chętnie, ale tego nie zrobię. Tym razem. W poprzednim odcinku pożałowałem, że to zrobiłem. Aha, i teraz nic to nie da, czy to zmienię, czy nie, bo tutaj są typiarze. Jest ich pięćdziesięciu. Dobra. Nara. No tak, ta strzelba jest do niczego. Już wolę moje zwykłe tłokowo. Wait. Dobra, gościu jest u góry tam, uciekł. Dobra, idę na górę. Aha. Jezu. Jestem ciekawy, jak to sobie wyobrażał Rockstar. Ja chciałem to niby zrobić solo. To jest niewykonable. Ale spróbujmy. Aha, tu jest czterech tych strażników, tak? Czy trzech? No, za-, załóżmy, że trzech. Aha, oni mnie nie, nie atakują? Dopiero teraz? Dobra, coś to może dało? Chociaż tu jest gościu, no i właśnie. Rockstar. Fajny pomysł. Powiedzmy sobie wprost, nie jest to aż takie głupie, żeby w ten sposób do tego podejść. Więc zamierzam to zrobić. Yy, mhm. Nie była to najmądrzejsza decyzja, bo tak byłem lekko niezdecydowany. Aha! Dobra, jednak to może jest głupi pomysł. Właśnie barman przestał istnieć. <laughs> Nie mam pojęcia, jak ja mam to zrobić. Najgorsze jest to, że z każdą próbą jest coraz trudniej, bo nie mam amunicji. W sumie, na kucka, jak jestem, to jeszcze nikt mnie nie trafił. Teraz to jest chyba od lewej. Tak? Nie? Aha, okej, z tyłu jest. Aha, hmm. Jakbym mógł drzwi zamknąć, bo to by się przydało mocno. Nie! Nie!
Ktoś coś? Jakiś pomysł? Może? Może? Maybe, baby? No bo jak tędy wejdę, to jestem martwy od razu. Tak? Lekarstwo? Nie, tu jest jeden przeciwnik teraz. Przecież było trzech. Nie. Nie. Aha. Dobra, to jest kurwa... Jakiś żart jebany. Ej, w sumie? Dobra, jestem genialny. Jednak nie. Zapomnijcie. Dobrze. Przyznam się, że sprawdziłem na YouTubie. I... Tutaj jest podobno taka akcja, że oni w końcu się zdradzą, który to jest ten prawdziwy. I będę w stanie gościa dopaść poza barem. Poza salunem. I taki jest kurde sposób. Więc czekamy. Czekamy, czekamy, czekamy. O, proszę bardzo, jest koniec. Koniec, koniec, koniec spotkania. Zapraszam. Możesz wyjść na zewnątrz, ja nie zrobię ci krzywdy. Naprawdę. Gwarancja. A, gościu wyszedł. Aha. Gościu. Ej, on poszedł sobie normalnie na ten, na balkonik. Co ty tam robisz? Proszę wyjść. Na zewnątrz. Nie miło z jego strony. No nie będę tam wbijał na górę. Bez opcji, że tu zejdzie. Mam taką przynajmniej nadzieję. Ja skończę palić fajkę. Gościu, chodź. Kolego. O, idzie, idzie. Chyba. Poszedł gdzieś. Gdzie? Nie gadajcie, że on wrócił do rozmów. No nie. Aha, i se usiadł normalnie. No, pogdzięło cię. O, znowu wstał. I gdzieś idzie. Może tym razem spotkamy się w innym miejscu poza salonem? Please. Jak on znowu pójdzie na balkonik. Nie, chyba nie idzie na balkonik. Idzie ten, dobra, idzie. Idzie po schodach. Stara. Na to właśnie czekałem cały dzień. Zapraszam. Nie, wait, gdzie on jest? Aha, przy barze. Oh. Nie wytrzymam. Już sobie jaja robi. O! Gadają se? Nie gadaj, że on pójdzie jeszcze na górę. Nie idź tu. No nie! Czemu tu idziesz? Co za typ? Zaraz dalej jest, nie? No nie mogę pójść za nim. O, ty frajerze.
Jeszcze się policzymy. Okej, chyba zmarnowałem wszystkie okazje na rozwalenie typa. Bo gościu już zakończył konwersację i wreszcie nie odzywają do siebie. I gościu będzie siedział przy tym stole. No nie. No to co, próbujemy jeszcze raz, nie? Nie! Nie, no co to ma było być? Dobra. Okej, powtarzałem misję. Mhm. Dobra, jestem na to gotowy. Idzie typiarz. Jak on znowu przyjdzie do baru, to się bardzo zirytuje. Wyjdź na zewnątrz. Albo gdziekolwiek. Po prostu wyjdź poza obszar widzenia luda. Please. Bądź taki miły dla mnie. O! Nie! Proszę nie iść do baru. Nie idź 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 do baru. I jeszcze raz to samo. Mhm. Hmm. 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 Dobrze, spróbuję. Nie chcę, ale muszę, jak to mówi klasyk. Nara. Ograb. Ty wypierdalasz. Ja piję. I wchodzę na zewnątrz. Nara. Frajerzy. Nara, frajerzy. Dobra, jest git. Jak na razie potrzebuję konia mojego. <laughs> Mam Cattlemana. Co to ma być? Proszę mi zostawić w spokoju. Ja nic nie zrobiłem. To... Ja, ja po prostu uciekam, bo tu jakieś wybuchy, nie? Zamach na moje życie był. Cudem udało mi się uciec. No please, koniu! Chodź! Ha? Czy chcę z tej policji uciec? Nie, te kółko jest cały czas na mnie chyba. Aha! Elo koledzy? Koniu! Wróć do mnie! Lekarstwo! Nawet jedyneczka lekarstwo. Będzie lepsze niż żadne lekarstwo. Nara. No chodź, koniu! Czemu nie chcę przyjść? Dobra. Walić to. Przyjmuję twojego konia. Nie, uciekł mi. Aha. Nara. Nara jest koń. Ale jestem w dupie. Jestem w dupie. Nara. No chyba was pogięło. Nara. Nara. I ty też nara, please. No daj auto i mnie szybciej. Ten celownik chodzi tak, jakby chciał, a nie mógł. Czemu ta moja postać... Aha. Lekarstwo, please. Ile można?
Nara, nara. O, please. Napij się. Aha, mojego konia ubili. Mhm. Zajebiście. Zajebiście się bawię. Please. Please. Przejmę tego konia. Kurwa, please, no. Jest! Mam go! Mam cię! Dobra, nara. Aha. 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 Dobra, biegnę z buta. Nie no, w jaki sposób... Aha. To są jakieś jajca. Lekarstwo piję. Mimo że nie muszę, nie chcę, ale muszę. Aha, jeszcze złe napiłem się. Lekarstwo. Skacz. Please, skacz! Dzięki. Ja nie mam pojęcia, co mam zrobić. Mój koń nie żyje. Ej, ale mogę wezwać innego konia. I przybiegnie, dobra. Please. Nie, płotka M K dwa zmartwychwstała, dobrze. Aha, i oczywiście teraz płotek, płotek, płotek. Kur, mój największy przeciwnik, płot. Nara. Dobra, jest git. Jesteśmy w domu. Yy, jeszcze nawet koniowi dam tako, specjał dla konia. O Boże. Najbardziej wymagająca misja, jaką robiłem w życiu. Dobra, jesteśmy przy wozie. Sytuacja jest napięta, jak widać. Ale przeciwnicy jakoś dziwnie się zachowują, bo w ogóle nie reagują. Ci przy wozie. Ja wszystkie lekarstwa, jakie miałem, chyba użyłem. No może nie wszystkie, jeszcze trochę mi zostało, ale jest ich coraz mniej. A ja nie mam już. Ej, a może? Może to jest nadzieja. Please. Koniu, przeżyj to. Ja też muszę to przeżyć. Chyba ważniejsze nawet, że ja przeżył. I wyjmij bazukę. Dobra. I właśnie takiej okazji, jak ta. Aha. O! Jebło. Ja pierdolę! Co tu się stało? Nara. Właśnie. Na takiej okazji jak ta. To jest szalenie przydatne, ale mam tylko jeszcze siedem strzałów. Yy, shotguna już nie mam. Został mi jedynie Lancaster. Ja nie jestem w stanie nawet wozu zmienić. I oczywiście kapelusze. Standardzik. Najgorsze jest to, że rozwaliłem czterech. Aha, jednak nie. Dawaj to.
Nara. Dobra, mówię, najgorsze jest to, że nawet jeszcze właśnie wozu nie mam. A podczas ucieczki wozem dopiero będę miał ganiać typiarze. Ja nie jestem w stanie nic zrobić. Dobra, jeszcze raz. Szybkie rurowanie wszystkich tutaj koło siebie. I teraz jebnięcie. Aha, nie wyszło. Aha, nie pykło, jeszcze raz. Cztery koło siebie, proszę. Napij się. Dziękuję bardzo. I... I... Please. Nie. No i koniec, po mnie. Albo i nie? Dobra. Nara. Dobra. To było dobre. Lekarstwo jeszcze jedno. I wchodzimy na wóz. I lecimy wozem. Aha. Naprawdę? Tak się da? Co ja mam teraz zrobić? Dobra, bierzemy na wóz. Dawaj. Jeszcze raz. Jeszcze jedno lekarstwo. Dobra, jest git. I teraz tędy. Dawaj, przejeżdżam cię. Mój wóz jest lepszy niż twój. <laughs> Dobra. Będę pił lekarstwa, aż dojadę do celu. Ja więcej wydałem te lekarstwa, niż ta misja da mi pieniędzy. Znaczy nie, w sumie nie, bo jest na premiera ze trzy. Ale gdyby nie było bez premii, to więcej bym wydał pieniędzy, niż dostałem, nie? Niż bym dostał. Masakra, ale zobaczcie, teraz mam z tyłu osłonę przynajmniej. No. Zamiana na wóz taktyczna była dobrym wyborem. No, w ogóle nawet ten wóz jest strasznie szybki. A w teorii powinno to być wolne, nie? O wiele wolniejszy niż koń. A myślę, że prędkości są takie same. A poczucie prędkości jest w sumie jeszcze większe, przez to, że ten pojazd jest taki wielki, a porusza się mega szybko. Tak, jesteśmy w sobie u celu. Dobra, koniec misji. Udało się. Udało się. Koniec. Ale oczywiście, żeby dostać maksymalną stawkę pieniędzy, poczekamy sobie, sobie trochę chwilę. Uff. Dobra, więc yy, cięcie, nie? A musi pół godziny być na misji. Wiadomo, jestem yy, trochę więcej, ponad czterdzieści minut, ale łącznie tyle gram. A muszę yy, podczas podejścia do misji. Bez checkpointu, powiedzmy. Tyle być, więc cięcie robimy. Myślę, że starczyło już tego czekania. Więc wjeżdżamy wozem do punktu. I zobaczmy, czy będzie jeden czterdzieści cztery golda. Jeżeli tak, to oznacza, że pół godziny minęło.
Like this in my presence, let alone in my hands.
Hmm?
You have done well, my friend.
Well done. Gold. Tak jest. Na hajsy i expy musimy poczekać do sesji. A jakby co, ja dostałem tak dużo, dlatego że jest premiera razy trzy, kiedy nagrywam. Dwie postacie. Ognisko. Przyjemnie, ale bardziej przyjemne jest. cztery i pół tysiąca expa, tak? Tak? A jeżeli chodzi o hajsy, pięćset sześćdziesiąt dwa i pół. Okej, ale jest jeszcze właśnie nagroda u Madame Nazar. Jak było to widać w lewym górnym rogu ekranu. Item ten dokładnie nazywa się cylinder Duplessis. Tak jest, bardzo dziwna nazwa. Prezentuje się w ten sposób, są różne warianty. Każdy z nich kosztuje trzysta dziesięć dolarów. I proszę Państwa, to tyle.